Do wyścigu kolarskiego dookoła Warmii i Mazur wystartowało 11 drużyn zrzeszeniowych, wśród nich członkowie kadry narodowej. Start odbył się w Olsztynie. Od pierwszego etapu prowadzenie objął Wacław Wójcik i drużyna CWKS. Dobrze jechało wielu młodych zawodników, którzy startowali w wyścigu pod hasłami uczczenia zlotu młodych przodowników. Wyścig liczył 7 etapów i przebiegał przez najpiękniejsze tereny Pojezierza Mazurskiego. Stare ziemie polskie, niemczone przez wieki, stały się widownią wielkiej imprezy polskiego sportu. W Lidzbarku triumfował na finiszu najmłodszy reprezentant Polski w wyścigu pokoju, Królak. Tegoroczny czerwiec nie ułatwiał kolarzom jazdy. Królak złapał gumę. Nasz operator uchwycił przykład pięknej pomocy Drążkowskiego. I razem w pogoń za czołówką! Wyścig przyczynił się do popularyzacji sportu na rozległych terenach Mazur i Warmii.